Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani na moim kanale. Bardzo się cieszę, że jesteście. Mam nadzieję, że weekend mija Wam spokojnie. Kochani, zrobimy sobie dzisiaj czytanie. Hmm, Czy macie odwagę poznać to, co widzą karty za kurtyną? <laughs> Zobaczymy sobie, co takiego chcą nam powiedzieć karty. Może odkryją jakąś tajemnicę, o której jeszcze nie wiecie. Może ktoś z Was potrzebuje akurat usłyszeć pewne rzeczy, żeby rozjaśniła się jego sytuacja. Może jakaś sytuacja Was, kochani, nurtuje i tutaj znajdziecie odpowiedź. Zrobimy sobie taki przekaz. Zobaczymy, jak Wam się to spodoba. Jest to oczywiście przekaz ogólny, więc bierzcie tylko to, co potrzebujecie. Nie dopasowujcie na siłę pewnych rzeczy, wiadoma sprawa. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Dobra, no to lecimy, no to patrzymy. <clears throat> Co takiego karty widzą za kurtyną? Czego jeszcze nie widać? Co takiego widzą karty? Hmm, dobrze. Pierwsze, co mi się, kochani, tutaj rzuca w oczy, co widzę, to to, że część z Was, moi drodzy, ma jakąś trudną relację. Jesteście w jakiejś trudnej relacji. Czy to, kochani, będzie relacja związkowa, czy to będzie przyjacielska, jakakolwiek, ale mam wrażenie, że jesteście w jakiejś trudnej, yy, trudnej relacji. Dość trudnej dla Was. Sytuacja jest dość skomplikowana i trochę pogmatwana. Hmm. I Wy wiecie dobrze, że yy, to jest ten czas, kiedy Wy, kiedy byłaby potrzeba zdecydowania się o obraniu innej drogi Waszego życia. Jest to na pewno sytuacja bardzo mocno związana z Waszym życiem. I dość bardzo taka tkwiąca głęboko w Was. Wy wiecie, że jeżeli pozostaniecie w tej sytuacji, to to Was wypali, kochani.
To Was wypali yy, i nie dacie sobie rady sami ze sobą. Już na tą chwilę jest bardzo ciężko. Yy, już na tą chwilę nie dajecie powoli rady, ale jeżeli zostaniecie w tej sytuacji, to to Was, kochani, jeszcze bardziej pociągnie w dół. Wy macie podjętą decyzję w głowie, tylko jest Wam bardzo trudno mm, wdrożyć to w życie. Karty mówią, yy, powiem Wam, co karty mówią. Karty mówią: odejdź, zmień swoją drogę życiową, yy, odejdź w nowe, nieznane dla Ciebie, ale wiesz dobrze, że musisz to zrobić. Choć sytuacja, w której jesteś obecnie, bardzo mocno Cię trzyma i nie pozwala tak łatwo odejść. Jest potrzeba zastanowienia się, już nawet nie tyle co zastanowienia się, co podjęcia tej decyzji przez Was. Może to być, kochani, związane z tym, że mm, ktoś z rodziny y, powoduje to, że Wy się czujecie tak, jak się czujecie. Może to być Wasz partner, może to być Wasz ojciec, może to być, kochani, Wasz szef. Czegokolwiek dotyczy sytuacja, jest potrzeba yy, odejścia od tego, obrania swojej drogi, postanow- postawienia na swoim, na tym, co ja chcę, nie na tym, co ktoś chce i ktoś mi wmawia, że tak jest. Wy macie podjąć decyzję odnośnie waszego życia i mam wrażenie, że to jest bardzo ważna decyzja. Kochani. Szóstka mieczy jest kartą bramą. Przejściem, w, przejściem przez drzwi w drogę, w której jeszcze nie znamy, której jeszcze nie poznaliśmy, w zupełnie obcą dla nas drogę. Ale w głębi serca wiemy, że musimy zrobić ten krok, ponieważ sytuacja, w której obecnie tkwimy, nie wnosi nic do naszego życia oprócz tego, że nas ściąga w dół. Tak, kochani, to widzę. To mówię, to może być... Yy, poczekajcie, tylko sobie okno przymknę. To może być, kochani, wasz ojciec, to może być wasz mąż, wasz partner, wasz szef, który powoduje, że tak się czujecie. To jest ktoś bardzo temperamentny. To jest ktoś, kto mm, twardo stąpa po ziemi. Hmm. To jest też ktoś, kto tak łatwo wam nie pozwoli się wyswobodzić, ale nie będzie też naciskał za wszelką cenę. Wy Wy, kochani, tak, kochani, to tutaj się y, przedstawia. Wy macie tą decyzję w sobie podjętą. Wy wiecie, że trzeba tak zrobić. Hmm. Dobrze, dołożymy sobie karty i zobaczymy, czego tak naprawdę dotyczy to odejście. Zmiany w waszym życiu. Obrót na waszym kole życia. W momencie, kiedy wy podejmiecie decyzję o obraniu innej drogi, zmieni się wasze życie. Odmieni się wasz los. To jest odmiana losu, kochani. Oczywiście w pozytywną stronę. To jest obrót na kole życia w pozytywną stronę. Coś się zmieni. Dokonanie zmiany w was będzie generowało do, y, zmiany w waszym życiu. Jakieś coś nowego, in, coś innego się otworzy w waszym życiu. Coś nowego, coś nieznanego. Czyli tak jak przejście przez tą kartę, kartę, y, przez tą y, bramę. Nieznaną dla was. Obcą. Ale to będzie generowało obrót na waszym kole życia w bardzo pozytywną stronę. No. Czas, kochani, na zmianę. Bo jesteście, kochani, wykorzystani, yy, jesteście wykorzystywani, jesteście yy, ciągnięci w dół na zasadzie, że ktoś realizuje swój plan kosztem was. Robi swoje, wykorzystując was, przy tym czerpiąc, yy, czerpiąc yy, profity finansowe nawet bym powiedziała. Na waszej energii, dlatego wy już macie dość. Wy już macie dość po prostu. Wy macie już podjętą decyzję w głowie, teraz czas na to, aby wdrożyć ją w życie. Tutaj jest negatywność, toksyczność, ciągnięcie w dół. Tu jest, ym, po, tu jest ym, wzbogacenie się waszym kosztem. Tu jest okra- okradywanie, okradzenie was z waszych godności jako człowiek. Tu jest wdrożenie swojego planu przez tego człowieka. On wdraża swój plan w życie, ponieważ on sobie tak założył, nie patrząc na to, jak krzywdzi ludzi dookoła. Hmm? Tak to, kochani, tutaj pokazują karty. Czujecie stratę. Czujecie stratę, czujecie porażkę życiową. Nie radzicie sobie z tą sytuacją, dlatego jest potrzeba obrania waszej drogi. Zdecydowania się i obrania waszej drogi życiowej, bo jeżeli zostaniecie, kochani, w tej sytuacji, to to was pociągnie jeszcze bardziej na dół. Wy, mam wrażenie, zatraciliście już swoją godność, a jesteście bardzo, bardzo wartościowymi ludźmi.
Bardzo. Wiedzącymi, jak wygląda życie, doświadczonymi, po przejściach. Nie pozwólcie sobie na to, żeby ktoś was traktował w ten sposób. Nawet jeż-, nawet jeśli to by miał być ktoś bardzo bliski. To nie będzie, nie będzie to łatwe podjąć taką decyzję, bo czasami się łatwo mówi, ale gorzej robi. Nie będzie to łatwe, ale małymi krokami, kochani, dokonacie zmiany w waszym życiu. Wierzę w was. Życzę wam wszystkiego najlepszego. Ale po prostu tutaj karty mówią: odważ się. Odważ się na tą zmianę, bo jej potrzebujesz, bo się wypalasz, bo się zatracasz jako człowiek. Znasz swoją wartość, znasz, jesteś y, godny żyć godnie. Kochani, nie pozwólcie sobie na takie traktowanie. Jesteście bardzo wrażliwi, bardzo empatyczni. Y, I ta wrażliwość, ta emocjonalność wasza właśnie odbija się na waszej psychice. Hmm. I jeszcze bardziej pociąga na dół. Przez właśnie, to jest oczywiście bardzo duża zaleta, emocjonalność, wrażliwość, empatyczność. Ale wiecie, kochani, jak to jest. Jak się ma miękkie serce, trzeba mieć twardą dupę, za przeproszeniem. I tutaj trzeba tą twardą dupę pokazać. Hmm. Tak mi się to przedstawia. To się, kochani, kryje. To się, wy to ukrywacie. Wy to ukrywacie za kurtyną. Nie dacie po sobie, nie dajecie po sobie, kochani, poznać tego, że coś takiego się dzieje w waszym życiu. Hmm. A wewnątrz, wewnątrz was po prostu aż się krew burzy na to wszystko. No. Tak to, kochani, widzę. Czas na zmianę, czas na coś nowego w waszym życiu. Czas na życie, na, odnaj- na odnalezienie siebie w tym wszystkim. Na radość, na czerpanie radości z tego życia. Pamiętajcie, że życie jest bardzo krótkie z pozoru, a czas nam przecieka przez palce. Czas dokonywać zmiany. Zmiana się zaczyna w momencie, kiedy my dokonamy zmiany w nas. Pamiętajcie o tym. Hmm. To właśnie, kochani, chcą wam powiedzieć karty, żebyście mieli więcej odwagi i wiary w siebie. Nie pozwalali sobie na to, żeby ktoś, ym, ktoś dyktował, jak wy macie żyć. I ktoś wami dyrygował. I wykorzystywał was do własnych celów. Hmm? Życzę wam, kochani, wszystkiego dobrego i do usłyszenia.